Cześć! Dzisiejszy filmik nagram o tym, jak, jakiego mam nowego pet shopa z saszetki. Tylko że ja już go otworzyłam, więc bo ja się nie bawię w takie coś, że, że otwieram przy kamerze, bo mi się nie chce. Ale yy, zrozumcie to, że w następnym odcinku będzie o tym, że jak otwieram nowego, nowego pet shopa z saszetki albo z czegoś tam, nie wiem, bo kupiłam na Allegro. Nie wiem, jaki będzie, ale ten był z saszetki. Dobrze. On był na Allegro. Była ino jedna, były kilka sztuk, tylko że nie wiem ile, tak z pięć chyba było. No, z pięć było. No i właśnie go kupiłam. Aha, jeszcze będę miała y, Shorthaira, tylko że to, tylko że nie wiem kiedy, bo zamówiłam go dopiero wczoraj. Boże, co ja gadam. Wczoraj to zamówiłam tego rekina. Dzisiaj rano zamawiałam Shorthaira. A przedwczoraj właśnie zamawiałam, jak to się mówi, zamawiałam, no, saszetkę czy tam coś. Takiego króliczka. Okej, to, to, to właśnie go tutaj wam pokażę. I moim nowym pet shopem jest rekin. Rekin. Te, ten rekin to jest normalnie jakiś, nie wiem. Yy, w każdym razie wiem, że to jest, on jest, on był chyba z serii, nie wiem, chyba trzeciej albo drugiej, nie wiem. Znaczy, no nie wiem, coś takiego pisało, ale no i była taka nowa ulotka, tylko że nie było naklejki oczywiście, nie wiem czemu, ale okej. Tak to bym wam pokazała tę naklejkę. No, no i tutaj już go odwracam. Ma znaczek L S P. Oczywiście, żeby nie było, że to jest podróba. I ma dziurkę. Tak jak ja. Okej. No i to by, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. I ja nie wiem tylko, jak go nazwać, więc moglibyście... O Jezus, ciągle się... Moglibyście napisać w komentarzach, jakby tu go nazwać. Przychodzi mi tylko, że to jest chłopak. No to pa. Do następnego odcinka. Pamiętajcie, w następnym odcinku będę od, odpakowywała Shorthaira i będę odpakowywała jakiegoś tajemniczego pet shopa. To pa!